Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Paweł, pytanie z troską od kibiców. Dlaczego dopiero na kwalifikacje?
E, no niestety gdzieś wczoraj w podróży mnie dopadło przeziębienie i postanowiliśmy zachować siły, e, chociaż na ten jeden skok i tak po prostu dziś trochę podkurować się, zrobić tylko to, co, to, co, to, co trzeba było, czyli zakwalifikować się do konkursu i, i liczyć, że na niedzielę już będę zdrowy.
Nietypowa sytuacja, bo jednak trzeba było od razu dać z siebie wszystko, bo to zawody, jakby nie było takiej kwalifikacje.
W każdym skoku zawsze trzeba dać z siebie wszystko, więc żadna nowość. Po prostu przychodzisz na skocznię i robisz swoje.
Co zatem, żeby to przeziębienie jak najszybciej odpuściło?
<laughs> No walczymy tu z fizjoterapeutą od wczoraj, ile możemy, żeby jak najszybciej się go pozbyć.